W internecie można zobaczyć bardzo wiele recenzji chińskich motocykli omawianych przez różnego rodzaju twórców, natomiast z tego, co się orientuję, to większość tych twórców prywatnie nie posiada i nie jeździ na co dzień na chińskim motocyklu. Kupując motocykl za 30 tysięcy złotych, chiński, wszystko mający, i porównując go do motocykla, który kosztuje dwa razy od niego więcej, to czy ten, za którego my dwa razy więcej płacimy, on nam daje tak naprawdę dwa razy więcej, jest dwa razy lepszy? Dzień dobry, dzień dobry, ja jestem Piotrek, wy jesteście na kanale Moto Trekker i dziś zabieram was na krótką przejażdżkę, podczas której porozmawiamy sobie na temat, no właśnie, na temat chińskich motocykli. Czyli tematu ostatnimi czasy mega kontrowersyjnemu i gdzie nie spojrzę na jakiekolwiek fora, grupy czy komentarze pod filmami na YouTubie, wszędzie widzę jedną rzecz. Gówno burze, po prostu wszędzie gówno burza. Najlepsze w tym wszystkim jest, że mam wrażenie, że w tych komentarzach, w tych postach wypowiadają się osoby, które nie są użytkownikami tych motocykli, ba, nawet ich nie widziały na żywo, nie siedziały na nich, a co dopiero gdzieś tam nie jeździły, no nie jeździły. Kochani, bardzo często widząc jakiekolwiek komentarze, że ktoś przymierza się do zakupu chińskiego motocykla, obojętnie jakiej marki, czy jest to Kove, Morbidelli, QJ, Voge, czy Barton, obojętnie, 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 wszędzie to samo. Panie, nie kupuj, to się będzie psuło, to ma części z plastiku, części nie są dostępne i tak dalej, i tak dalej. Kochani, nie wiem, co mam o tym myśleć. Jest to swoista po prostu jakaś nagonka ludzi, którzy nie mają o tym zielonego pojęcia, a którzy chcą się po prostu wypowiadać w tym temacie. Jak możecie widzieć, chińska motoryzacja to już i chińskie produkty, ogólnie mówiąc, to już nie są te same produkty, które mogliście widzieć gdzieś tam w sklepach, na targach 5 lat temu, 10 lat temu, czy jeszcze dalej. To wszystko teraz wygląda dużo bardziej dopracowanie, dużo bardziej ciekawie. Wszystko jest zrobione dokładniej. Wiecie, z tego co orientuję się, jeśli chodzi o gospodarkę Chin, oni sami już zaczynają zlecać niektóre rzeczy na zewnątrz, dlatego żeby Chiny przestały być tylko i wyłącznie kojarzone Z tanią siłą roboczą. I teraz tak, to co się dzieje obecnie na rynku motoryzacyjnym, samochodowym, gdzie jesteśmy wręcz zalewani ich konstrukcjami, ich rozwiązaniami, kochani, no musimy podziękować, wydaje mi się, samym sobie, a raczej firmy europejskie, amerykańskie muszą same sobie podziękować za to, co widzą, co obecnie się dzieje, dlatego że bardzo często po prostu te części podzespoły były wykonywane tam. Teraz się pokończyły licencje lub te licencje są w jakiś tam sposób omijane i Chińczycy, oni już przestali to kopiować. Oni po prostu już robią swoje, idą do przodu i teraz ci, co orientują się i oglądają gdzieś tam rynek motoryzacyjny, te wszystkie omody, Jarko, Jerko, czy jak to tam się nazywa, widzicie, <laughs> no da się zrobić tanio. Okazuje się, że da się zrobić tanio. Nawet powiedziałbym, że bardzo tanio. No i tutaj zaczynają się różnego rodzaju no takie sytuacje. To samo jest z motocyklami. Chińczycy są w stanie zaoferować coś, za co Europejczycy skasowaliby mnóstwo pieniędzy. Dodatkowo doposażają te motocykle we wszystko, co się da. A wiadomo, elektronika jest najtańsza, więc podokładają elektronikę, a nareszcie, że tak powiem, przyoszczędzą. No ale tak się robi biznes, o to w tym wszystkim chodzi. I teraz to, co możecie zauważyć, jeśli przede wszystkim popróbujecie sobie chińskich motocykli, no naprawdę zaczyna im się robić coraz bliżej do europejskiej, japońskiej, amerykańskiej konkurencji. A to wszystko powoduje, że my jako konsumenci mamy wybór. Możemy wybierać, przebierać, co nam bardziej odpowiada. Brać droższego, gołego Japończyka, a może bardziej dopasionego Chińczyka. Patrzymy na gadżety, czy patrzymy na, że tak powiem, żywotność, właściwości jezdne i innego rodzaju rzeczy. Bardzo często w tych komentarzach pod filmami są tak naprawdę poruszane dwa argumenty. Pierwszy argument to jest gwarancja. Co z gwarancją? Co w przypadku, kiedy się coś stanie? Kto w przypadku, jak za, nie wiem, 2-3 lata dany projekt zostanie wycofany i motocykl już nie będzie produkowany? Co wówczas? To są wasze obawy. Kolejna obawa to jest dostępność części.
Co jak zepsuje mi się pompa paliwa, ile będę musiał na nią czekać, czy ona będzie dostępna i od razu są, wiecie, kontry. O, bo jak kupisz Japończyka, to wszystkie części są od razu dostępne i tak dalej, i tak dalej. No i tu, kochani, trzeba by się nad tym naprawdę mocno pochylić. I teraz, jeżeli ktoś pisze, że wszystkie części do Japończyków, do BM-ki, no nie wiem, do innych modeli są dostępne na miejscu, są dostępne w Europie, to zanim to napiszę, to powinien wziąć konkretny model motocykla i to po prostu posprawdzać, bo jak życie pokazuje, często okazuje się, że nawet w bardzo prestiżowych markach na jakąś specyficzną część, która akurat wam się zepsuła, no musicie czekać. To samo jeśli chodzi o gwarancję. Bardzo często gwarancja niby jest, ale jak przychodzi co do czego, no jakby jej nie było. I nie mówię tutaj o chińskich... Ło, co to za pies był? I nie mówię tu o chińskich producentach, tylko mówię właśnie o tych topowych, japońskich i tak dalej. Więc zanim napiszecie jakiś na pozór inteligentny komentarz, to najpierw zweryfikujcie sobie to, co piszecie, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Jakie ja mam do tego podejście? Ja generalnie jestem osobą taką, która jak dotknie, usiądzie, pojeździ, przejeździ jakiś czas, wówczas wypowiada się na dany temat. Tak staram się robić z motocyklami. Motocykle, które gdzieś tam biorę do jazd, to są motocykle, które staram się jak tylko mogę brać naprawdę na dłużej jak godzinę. Tak, żeby wyrobić sobie jakieś moje odczucia odnośnie konkretnego sprzętu. Nie daję się omamić opiniom znawców, a wiadomo, tych w dzisiejszych czasach w internecie nie brakuje. Od lekarzy, prawników po również mechaników motocyklowych i tak dalej, i tak dalej, więc ja po prostu czytam te komentarze, ale tak trochę z przymrużeniem oka. Czasem się uśmieję, czasem nie, <laughs> czasem złapię za głowę. Natomiast ja, broń Boże, nie traktuję ich poważnie, bo jeżeli ktoś napisze, że ma problem, że chińskie motocykle mają problem z częściami, to ja się pytam, okej, no to jaki masz model, od kiedy go masz, co ci się zepsuło, z jaką częścią miałeś problem, na co musiałeś czekać? I wtedy po drugiej stronie słyszę, ale wiesz co, bo ja nie mam, ale no nie mam, ale gdzieś tam kiedyś czytałem o takiej sytuacji.
Dla mnie to jest, no nie wiem, szkoda czasu na pisanie takich komentarzy. One nie wnoszą absolutnie nic. Widzicie, bardzo często zdarzają się sytuacje takie, że coś się wydarzy i później już, o mój Boże, o mój Boże, idzie fama w świat. Okazuje się, że ktoś sprzedał przykładowo 50 tysięcy motocykli, ale w jednym na 50 tysięcy złamała się stopka, czy tam pękła stopka i informacja poszła w świat i niesie się, bo szybciej niesie się informacja, że o, pękła stopka, niż że jest to motocykl, nie wiem, bezawaryjny, tak? Pamiętajcie, wiadomości złe niosą się dużo szybciej i wszyscy na nie zwracają dużo większą uwagę niż na te wiadomości, które są pozytywne. Dlatego uważam, że ten internet to jest wylęgarnia po prostu pierdół. I tutaj doskonałym przykładem są no naprawdę wszelkiej maści dyskusje odnośnie chińskich motocykli, ich trwałości, ich konstrukcji, ich rozwiązań, jakie wprowadzają. Bo najczęściej są to dyskusje prowadzone przez osoby, które tego motocykla nawet nie dotknęły na żywo. Więc dla mnie, jeżeli ktoś tym motocyklem przejedzie, nie wiem, 10 tysięcy kilometrów i on ma fizycznie z nim kontakt, on miał z nim jakieś przygody, dla mnie wówczas to jest osoba, której po prostu warto gdzieś tam posłuchać. Aczkolwiek to też, wiecie, ona mówi o jednym modelu na ileś tam tysięcy, czy na parę dziesiąt tysięcy, więc to też trzeba brać to tak troszkę, wiecie, przez palce. Chińczycy póki co oferują bardzo konkurencyjne ceny. Po co? Po to, żeby się wgryźć w rynek, przekonać do siebie klientów, pokazać, że słuchajcie, mamy to, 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 sprawdźcie nas, potraktujcie poważnie, a później przyszłość pokaże, jak to będzie wyglądało. I ja również tego jestem ciekaw. Do tego stopnia jestem ciekaw, że jestem w stanie zaryzykować i zostać takim trochę królikiem doświadczalnym. Kochani, no bo teraz tak, my sobie, ja mogę opowiadać, tak, o tych Chińczykach.
Jakie to one są wspaniałe. To też, żebyście mnie tak nie odbierali, bo każdym, którym jeździłem, mówiłem również, co mi się w nim nie podobało i to nie jest tak, że one są rewelacyjne i pozbawione wad, nie. Ale tutaj chodzi o to, co dostajecie w konkretnej cenie. Tu ja wszystko oceniałem przez pryzmat ceny. Ktoś może powiedzieć, cena czyni cuda. No tak, no ale teraz pytanie, czy kupując motocykl za 30 tysięcy złotych, chiński, wszystko mający, i porównując go do motocykla, który kosztuje dwa razy od niego więcej, to czy ten, za którego my dwa razy więcej płacimy, on nam daje tak naprawdę dwa razy więcej, jest dwa razy lepszy? Tu każdy musi zastanowić się sam i podjąć tam wewnętrznie jakąś tam analizę tego wszystkiego. No ja śmiem twierdzić, że no nie jest tak. Nie jest, ale to wiecie, to teraz sobie gdybamy na temat mojego subiektywnego zdania na ten temat. Za to tak jak mówię, to nie są motocykle bez wad, to nie jest tak, że nie dość, że mało zapłacicie, to jeszcze jest super i petarda i w ogóle i będziecie jeździli 100 lat tym motocyklem. Nie, tu tak naprawdę czas pokaże, co z tymi motocyklami będzie. Mnie tylko dziwi troszkę jedna rzecz. Jedna rzecz, mianowicie to, że w internecie można zobaczyć bardzo wiele recenzji chińskich motocykli omawianych przez różnego rodzaju twórców, natomiast z tego, co się orientuję, to większość tych twórców prywatnie nie posiada i nie jeździ na co dzień na chińskim motocyklu. Więc być może ja chcę to zmienić i być może chcę tak ogólnie, otwarcie pokazać, jak to będzie. Czy będzie kolorowo i różowo, czy, że tak powiem, znienawidzimy się bardzo szybko. Znając mnie, wiecie, że raczej nie uchodzę za osobę, która gryzie się w język albo boi się o czymś mówić. Raczej nie. Więc zobaczymy. Ja tymczasem zostawiam was z tymi przemyśleniami i widzimy się już w następnym filmie. Trzymajcie się. Na razie, pa.